Rozdział pierwszy. Nawiązanie i ustanie stosunku pracy. Podrozdział 1.1. Nawiązanie stosunku pracy. Popodrozdział Istota stosunku. Popodrozdział 1.1.1. Istota stosunku pracy. Podstawowym aktem prawnym regulującym prawa i obowiązki stron stosunku pracy jest Kodeks pracy. Podstawą nawiązania stosunku pracy może być umowa o pracę, powołanie, wybór, mianowanie, spółdzielcza umowa o pracę. Przez nawiązanie stosunku pracy pracownik zobowiązuje się do wykonywania określonej pracy na rzecz pracodawcy i pod jego kierownictwem oraz w miejscu i czasie przez niego wyznaczonym, a pracodawca do zatrudniania pracownika za wynagrodzeniem. Artykuł 22 paragraf 1 Kodeksu pracy. Świadczenie pracy na podstawie stosunku pracy to jedna z wielu form prawnych wykonywania pracy. Stosunek pracy jest to relacja pomiędzy pracodawcą a pracownikiem. Pracodawcą jest jednostka organizacyjna, także i ta nieposiadająca osobowości prawnej, lub osoba fizyczna, zatrudniająca pracowników. Artykuł 3 Kodeksu pracy. Do uzyskania statusu pracodawcy wystarczy, jeżeli jednostka organizacyjna lub osoba fizyczna zatrudni chociaż jednego pracownika w ramach umowy o pracę i w związku z tym stanie się stroną stosunku pracy, uprawnioną do nabywania praw i zobowiązań z zakresu prawa pracy. Pracownikiem jest osoba fizyczna wykonująca pracę określonego rodzaju na rzecz pracodawcy i pod jego kierunkiem. W zamian za wykonaną pracę osoba ta otrzymuje od pracodawcy wynagrodzenie. Artykuł 2 Kodeksu pracy. Pracownikiem może być tylko osoba fizyczna, która ukończyła 18 lat lub młodsza, tak zwany pracownik młodociany, który ukończył 16 lat i nie przekroczył jeszcze 18 roku życia. Zatrudnienie osoby, która ma mniej niż 16 lat, jest zabronione, chyba że w celu przygotowania zawodowego. Pracownikiem nie są myślnik, osoby wykonujące pracę na podstawie umów cywilnoprawnych, myślnik, osoby wykonujące pracę nakładczą, myślnik, osoby prowadzące działalność gospodarczą. Koniec myślników.
Cechy stosunku pracy. Myślnik. Osobiste świadczenie pracy. Myślnik. Odpłatność pracy. Myślnik. Podporządkowanie pracodawcy. Myślnik. Ryzyko pracodawcy. Myślnik. Ciągłość i powtarzalność pracy. Koniec myślników. Osobiste świadczenie pracy oznacza, że pracownik musi samodzielnie wykonywać pracę i nie może powierzyć wykonania swojej pracy innej osobie. Odpłatność pracy oznacza, że pracodawca zobowiązany jest za wykonywaną pracę wypłacić wynagrodzenie, a pracownik nie może się go zrzec. Wynagrodzenie powinno odpowiadać rodzajowi, jakości i ilości świadczonej przez pracownika pracy. W razie braku określenia wysokości wynagrodzenia pracownikowi przysługuje wynagrodzenie nie niższe niż minimalne wynagrodzenie obowiązujące w danym roku. Podporządkowanie pracownika przełożonemu oznacza, że pracownik wykonuje pracę na jego rzecz i pod jego kierownictwem, a więc jest zobowiązany do wykonywania jego poleceń w miejscu i czasie wykonywania pracy, wskazanym przez pracodawcę. Ryzyko pracodawcy polega na tym, że to nie pracownik, a pracodawca ponosi ryzyko ekonomiczne, socjalne i gospodarcze niepowodzenia wykonanej pracy. Pracownik jest jedynie zobowiązany do starannego wykonywania powierzonych mu zadań. Ciągłość i powtarzalność pracy oznacza, że pracownik zobowiązany jest do starannego wykonywania powtarzalnych czynności, a nie do jednorazowego wykonania pracy.